Nagrywa się, jestem po pracy, jest dzisiaj czwartek. Jeszcze w szklarni nie nagrywam, nie rozmawiałem z szefem, bo on jest zabiegany teraz strasznie. Tam mówiłem, że on piec sobie zamontował na ten groszek. Jakiś tam, chyba to jest groszek, coś tam, coś tam ma. I ten. On tam jest zamontowany, no ale musi się doszlifować ten piec, muszą go tam mechanicy cały czas robić w nim, bo a to mu się tam coś... Jest też naszpikowany elektroniką, tam trzeba cały czas coś grzebać. Myślę, że potem wszystko tam się dotrze i będzie w porządku. Na razie zalatany jest, także nie ma sensu nawet do niego podchodzić. Może jutro, bo zawsze w piątek jak kończymy pracę, to sobie siadamy przy piwku. Tam po jednym. I on do nas przychodzi i wtedy no spróbuję do niego jutro zagadać i dam wam znać, czy będzie szansa nagrania czegoś w tych liściach, bo mnie cały czas tutaj molestujecie, że brakuje tych filmów. Ja wiem, mi też tego brakuje, dlatego jeszcze nagrywam tutaj w spacerniaku. Teraz się robią dłuższe dni, to będę wychodził też na zewnątrz z kamerką, żeby pogadać. I co tam miałem mówić? Aha, że jest możliwość załapania się do pracy u nas, bo bardzo mało osób ze starej ekipy przyjdzie. W tej chwili z tej ekipy zeszłorocznej przyjdą tylko dwie osoby. Tutaj kilka jeszcze jest, nie? Jeden nowy chłopak doszedł. Także jest możliwość załapania się na sezon. Przepraszam, tylko co jest ważne? Ważne jest, żebyście zaaplikowali się do agencji Green Talent. Ja już tam podawałem, a podam link na samym dole, będzie w opisie. I ważne, żebyście mieli jakieś doświadczenie w tej pracy. No to ja wiem, że tam nic skomplikowanego nie jest, no ale szefów wymaga od agencji, żeby dawali nam ludzi, którzy już coś tam w szklarni pracowali. No jest szansa, bo jest ze 30, no chyba 35 osób pracuje w sezonie. Także można się załapać. Na pewno będzie potrzebny ktoś na sortownię, na pewno będzie ktoś potrzebny do opuszczania, do zrywania. Tej roboty jest, a mówię, w sezonie u nas tej pracy jest naprawdę dużo. I można, powiem prawdę, fajnie zarobić. Nawet tak na szklarnię. I co tam jeszcze miałem mówić? Co miałem mówić? A rok się zakończył mój w ten sposób, że jeżeli chodzi o moje wynagrodzenie, no powiem wam, brutto zarobiłem prawie 29 tysięcy za zeszły rok. To jest prawie o 3 tysiące więcej niż za rok poprzedni jeszcze, czyli ten 2018, także jeżeli jak praca na pracę w szklarni, to jest, mi się wydaje, dobry wynik. Narzekać nie mogę. I czekajcie, miałem coś mówić jeszcze.
No mówię, jeszcze pogadam. Może mi się uda go zaczepić na spokojnie, pokażę tą kamerkę na czoło, którą zakładam sobie na głowę, że ona mi nie koliduje z moją pracą. Ja może tam powiem, że lubicie to. Może jakąś zgodę wyrazi. Miałem mówić jeszcze chyba. Nie. Aha, jakie prace wykonujemy teraz? Teraz dzisiaj wieszałem z kolegą z pracy sznurki żółte na małej i średniej szklarni. Trochę tam się nawyginałem, bo szczególnie na małej szklarni są te rajki krzywe, także trzeba tam całkiem nieźle balansować ciałem. Na koniec dnia czuję to w nogach. Po prostu tam jest napięcie ciała całkowite. Później głaskaliśmy grona pomidorów. Kto tam ogląda moje filmy, to będzie wiedział, o co chodzi. Po prostu grono z kwiatkami trzeba tam delikatnie tą skórkę zarówno z grona i z łodygi zdrapać nożykiem do grillowania plastikowym. Taka smętna robota, no. Ale akurat na audiobookach siedziałem, także z tym kłopotu też nie było. I co? I to chyba wszystko, co miałem powiedzieć. Gotować oczywiście będę, może coś tam w sobotę albo w niedzielę zrobię. To jest taka alternatywa do moich filmów, także się tym nie przejmujcie za bardzo. I nie zwracajcie na wszystko tak uwagi, bo ja wiem, ja to słuchajcie, ja jak robię film, to ja tam gadam do siebie, ja potem nie sprawdzam, co ja tam, nie, po prostu no, dla mnie to jest bez sensu, żebym ja wycinał, wiecie, komponował film tylko po to, żeby zadowolić odbiorcę, także jak coś tam powiem, to nie łapcie mnie tam za słówka od razu. A jak chcecie, to łapcie zresztą, co mnie tam. Dobra, trzymajcie się, weekend się zbliża. Aha, i zaczynamy pracę teraz od 8, już od jakiegoś czasu o 8. O, nie ma za dużo roboty, a ten, aha. A i już. Cześć.